Okej, jestem na homie. Gdzie są te typy?
Tu, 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 tu.
Gdzie?
Ale szybko się odrespiają te moby.
Biegnij za mną.
O, filtr kolejny.
Jeden.
Czyli ja już mam dwa filtry.
Ja też mam jeden przy sobie. Szukaj drugiego.
Szukaj czego?
Drugiego typa. Nie do ciebie, Harki.
Dobra, tu jest.
Padł. O! Miał duży plecaczek. Mapla, jej!
Apple?
No.
O, i masz ten akumulator.
Mam generatora. On miał Vipera i pełno ammo, a Vipery się chyba...
Daj mi ten mój plecak czarny.
To ci... No łap. Ten z modów, tak? Ale może nie strzelaj. Jeśli strzelałeś, a te typy tu były, to dlatego przyszły.
Ja ich zauważyłem. Bo tutaj zobaczyłem zombie biegnął w jedno miejsce i patrzę, zacząłem do niego z kilowy nawalać.
A ja mam mapla.
O, gawką.
O, deszcz.
No.
To ja zbieram moby i niszczę APC-ta, okej?
No, zniszczę PC. A ja pobuduję bazę. Weź tą drugą piłę, jak tam jeszcze leży od tego ty.
Aha, nie dochodzą do tam, do APC-ta.
A, no dobra, to go zostaw. To mówię, zbierz piłę drugą, co z tego typu wypadła.
Ja?
Nie, nie ty. Harki.
Chyba szafy musi zrobić.
Nie, tu są lokery puste. Dobra, trzeba wymienić flory, bo nasza baza jest położona na wysokich florach w miarę, więc... Albo nie, pod szafami na razie nie będę ściągał, pod tym tutaj zrobię.
Ja sobie zatrzymuję calling carda w sejfie, okej?
Ani już go.
Jakby co.
No dobra.
Aj, coś się blokuje.
No, strasznie dużo osób ma tutaj kałaszki.
No bo na tej mapie dropią kałaszki praktycznie tylko.
Tu w lokerze jeszcze rzeczy na metal możesz przerobić.
No dobra. Coś nadal blokuje. Sentry?
A co?
Bo nie mogę tu flora postawić.
Aha. A jak zabrać expa z biblioteczki?
No normalnie. Aha, teraz tu w ogóle nie postawię flora, bo ty tu jesteś.
Czekaj, idę na homa.
Aha, homujesz.
Poczekaj 3 minuty.
Ty, mogę postawić flora? A, nie mogę.
To możesz postawić rofa.
Ale po co rofa?
Dobra, kładź.
A może po prostu pójdź tu i wyskocz.
Nie wyskoczy.
Bylebym nie trafił na ruskich teraz.
Ty homujesz, tak?
No.
Oper już jedną gasmaskę mam, to teraz dla Joppy trzeba.
No. I jeszcze filtry.
Mogłeś mówić, ja bym to zabrał. Czy mam kaskę? Nawet nie wiedziałem.
Wiesz, że tu można wyjść?
Ja homuję!
No ale po co?
Bo czekam.
No dobra. Czekaj.
Dobra, nie chcę się.
Drabina chyba.
Lutuję tutaj wciąż.
Lutuj, lutuj.
Druga maska poleci zaraz.
Co chodzą 3 generatory?
Kogo jest niebieskie łóżko?
Niebieskie? Moje jest czarne.
No to ja je ściągam.
Moje jest niebieskie. Po co?
A bo muszę ten... Flora położyć. Nie wiem, czy lokery blokują... A, lokery. To fajnie.
Małeś już moje, czy jeszcze nie?
Tak. No i tak będziesz wracał samolotem.
Pomóc ci?
Ale musiałeś tu wejść. Nie ściągaj!
Musiałem.
No zostaw tego lokera, bo mogę flora położyć.
Mi się wydaje, jakbym słyszał Mega Z.
To kiedy mam wracać?
No masz wracać, jak się pełnia skończy.
Au, ale te moby biją teraz mocno w tej...
No tak, tak.
A idzie zobaczyć, czy jest Mega Z?
Czy co jest?
Mega Z.
Jaki megazet?
Mega zombiak.
No to idź sprawdź.
Bo tak mi się wydaje. W sejfach przerób rzeczy na metal.
Mało expa za mob.
Właśnie expa dostajesz, ty. Przecież to na rangefindery wszystko pójdzie.
Aha, no w sumie...
Tutaj będzie tyle sentry.
Wow, już ma... O, gazmaska.
Kolejna?
To nie jest gazmaska.
Ja biorę te ity po tych typach.
Sorry, sorry, to nie jest gazmaska.
A szkoda.
No dobra, nic nie ma.
Mob!
Co? Gdzie? Masz mega? Masz mega strażaka?
Ja się nie respi.
No właśnie, a co ty masz? Trzeba będzie ogólnie zbierać na ten duży generator industrial.
Mam Mega Z z czerwonymi.
No to go zabij. Jaki problem?
Z kałaszka.
No, skałaszka.
Chodź mi pomóż.
Znalazłem drugą gazmaskę dla Jopy.
No to teraz filtry. Bądź sam cały czas, bo będą filtry dropić, gasmaski może kolejne.
Teraz jadę już do ciebie, Koper, tylko zatankuję odterkę, okej?
Ale nie, no mówię, exp filtry, bo my nie dojdziemy na jednym filtrze każdy.
Ja tutaj sam tak się boję.
Przecież jest oprócz nas jeden typ. Darek. Myślisz, że Darek ci coś zrobi?
Tak.
No dobra, no to wracaj.
Groźny przeciwnik.
Dobra, nie wiem.
Kurde nie, czy naprawdę moje łóżko blokuje? Muszę wszystko ściągać, szafy.
Koper, wiesz, że w Moskwie może Helka.
Tak, wiem, że może się tam Helka zrespić.
Jak one daleko mogą...
Daleko. Ty, właściwie na dachu jest spotlight, ja go chcę do środka.
Dobra, 20. Wiecie, co wypadło? Drum do tego. 16 scope, pełny ten, tłumik, granat i flash. Z magazynkiem.
Wiesz, jak fajnie można sprzedawać różne rzeczy, Koper? Bo na przykład jak masz jakąś metalową rzecz, której nie można sprzedać, to skrapujesz ją, a skrapy można sprzedać.
Ale czy ty sprzedajesz skrapy?
Nie, ale tylko, bo wyświetlił mi się taki komunikat, że masz niepotrzebne metal scrapy w swoim ekwipunku, napisz komendę ukoś.
No właśnie, ale kto ma niepotrzebne skrapy? Każdy skrap jest potrzebny.
Właśnie.
Nam jest potrzebny.
O to chodzi, że głupota trochę. To by chciała sprzedawać. O, tym się troszeczkę inaczej lata niż odterką.
No.
Bo odterka jest wodna. Weźcie tego questa na Liberatorze, proszę was.
Ale my nie jesteśmy na Liberatorze nawet.
No to my z Koprem będziemy to robić. Ty, opa, też chcesz?
No to przecież... A gdzie jest Ural?
U pani doktor XD.
Ale on jest przy bazie, czy? No tak, ja po nim wracał przecież. Dobra.
Mam dobry pomysł, chodź.
Ja wiem w sumie, jak zrobić tego questa. Bo znam go na pamięć, bo niedawno. Koper, prześlesz mi 50 hajsu, bo muszę sobie kupić leki, bo zaraz zginę.
Od czego? Od radiacji?
No. Albo pójdziecie do ST Petersburga?
A po co, jak ja mam pełno leków mam w ekwipunku i sobie właśnie je zjadam.
Ja mam pójść. Dasz mi, Koper, je? Bo zaraz umrę.
No. To dam ci. Ogólnie wszystkie skrzyneczki z pierwszego, no z parteru na drugie, na pierwsze piętro trzeba przenieść.
Ja sobie tutaj ekspię.
Czemu? Czemu?
No bo tam będzie bezpieczniej.
Gasmaskę mam. Dwie za darmo gasmaskę. Strażaków na Rosji mogą robić. Ale tylko tam.
Że w Unturned jest specjalny model zombie, który wygląda jak NPC.
Serio?
No, goły NPC, bez twarzy. Wygląda tak jest, tylko ma włosy randomowe. To jest tylko easter egg.
Easter egg.
A easter egg.
Raz, dwa, cztery generatory mamy.
Trzy szuka.
Potrzebujemy jeszcze trzy.
Raz, dwa, trzy. O, nie, nie, czekaj. Raz, dwa, trzy. Wyłaź, nie. Nie, inaczej to w Annabelle było. Raz, dwa, trzy. Joppa, airdrop leci!
Jopa.
Believe I can. Lądujemy, ale
Robimy chyba.
Tu, tu ląduj, ląduj, tu.
ktoś z kałacha strzela!
No.
Ja.
Perfekt, 10 na...
Perfekt! Prawie go rozbiłeś.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No.
Mam 513 końców.
Jedź w fabrykę, wjedź w fabrykę!
Mam 513 końców.
Koper, trzeba zrobić skok!
Nie, no to powodzenie, bo ja tu zostaję do góry.
Dab, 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 udało mi się. To ja będę jeździć i zabijać moby. Będę je zbierać do siebie.
<gasps> Jackhammer!
O, ja do mechanika.
Czyli?
O, młot pneumatyczny!
Drilla masz? Drilla masz, jak fajnie.
Ty, właściwie ja nawet kilofu nie zabrałem. Tak się teraz skapnąłem.
O, gaskan.
Bierz. Zabijaj zombie budowlańców, bo z nich lecą generatory.
Jackhammer z nich może wypaść?
No, to też.
Ło.
Mi się zrespił Jackhammer.
Ło, ale fart.
Dobra, Koperek.
Hammer ma strasznie rzadką tą.
Koperek. Dropniesz mi blowtorcha?
No, łap.
Jaka wieża tam, widzisz?
Mam kolejnego metal scrap.
Patrz. Tam jest wieża jakaś.
No wiem, że jest. Tam jest baza metalowa.
Full metal OPXXX bazy.
Nie full, ale metal.
Nie full HD metal. Jackhammer to jest jak piła motorowa, ale do tego.
No tak.
Kurde, tutaj te rudy są tak porozrzucane wszędzie.
Może macie jakiś kilof albo coś?
O, tutaj jest już. Ja nawet tych kilofów nie będę brać chyba.
Bierz i skrapuj.
Daj mi jeden kill. Zostawisz mi jeden?
Jak ten Jackhammer szybko.
Generator!
To dobrze. Ej, o, mam już cały ekwipunek metalu. Oj, nie przemyślałem tego. Dobra, idę. Chociaż właściwie... A, nie mam blowtorcha, nie zrobię skrzynek.
Ej, jakie ID na tą metalową skrzynkę? Szafę.
ID?
No.
A nie kupuj!
No ale się... Kto strzela w te krowy?
Jaskry zakerska.
Harki, przyjedź po mnie! O, ja muszę obejść wszystko dookoła.
Zaraz. Czuję moby.
Ja też musiałem.
Jaskry zakerska.
Jesteś młody, więc możesz biegać.
O, ja się tu powspinam. O, jest! Skróciłem sobie drogę o połowę.
Zombie do ciebie biegnie.
Nie obudowujcie okien, pamiętajcie.
Aha, czekaj, ja też muszę to.
Mam parkura na maksie.
Ja mój generator mogę.
O, w tych wagonikach coś się robi.
Tylko okna kierowcy jak coś nie można obudować. Resztę można.
Jest kilof!
Czekaj, Koper, zrobię tego. Lokera, okej?
No to rób. Dobra, i to by było na tyle w tym odcinku.
Szafę czy lokera? Kurde!
W następnym raczej pójdziemy do strefy radioaktywnej i będziemy robić tego questa.
Ty mobie, ale mnie wystraszyłeś. Ja pierdzielę. O, Jackhammer. Czekaj.
Więc do zobaczenia i cześć.